I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie sobie omówimy kilka nowych szczegółów, kilka nowych informacji, które chcę wam przekazać, ponieważ powiedzmy są istotne i warto je dla was przekazać, ponieważ możecie się oczywiście dowiedzieć przez to dużo. I tak, dzisiaj o ModernWarfare, nie o Black Opsie. Sorry w ogóle, że nie było trzy dni e, takiego filmu, w sensie update filmu. Przez trzy dni oczywiście miałem brak czasu, teraz powiedzmy mam szansę zrobić film i wam go wrzucić jest poniedziałek. E, I wczoraj w niedzielę otrzymaliśmy bardzo ciekawe informacje na temat Call of Duty ModernWarfare i dziś otrzymujemy jeszcze więcej, więc y, prawdopodobnie jak otrzymamy dzisiaj jeszcze, no to poinformujemy was jutro we wtorek. Tak czy inaczej. E, Przechodząc do wczorajszych informacji. Wczorajsze informacje to youtuberzy generalnie otrzymali bardzo ciekawe karty ponownie, ponieważ już drugi raz to się dzieje, gdy youtuberzy otrzymują właśnie tajne karty, które, które pokazują tak naprawdę nam w trzy D e, przez tutaj taki filtr tele, na telefonie, przez taką aplikację, która właśnie nam pokazuje bardzo ciekawe informacje na temat Call of Duty ModernWarfare. To nie jest nic nowego dla tutaj Call of Duty, to już y, działo się kilka razy, Activision wiele razy wysyłało tajne paczki dla właśnie wszystkich takich większych youtuberów typu Prestyczki, e, tak inaczej polecam do subskrybowania, bardzo fajny gość i powiedzmy taki sam content jak u mnie na kanale, lecz oczywiście e, on tutaj jest amerykańskim youtuberem, ja jestem polskim, więc e, o ile mogę siebie nazwać youtuberem, tak szerzej. Informacje są takie, że e, dostaliśmy na hologramie bardzo ciekawe dwie nowe mapy, tak jest. Generalnie to jest game mode dwa na dwa, czyli wiadomo dwa v dwa, czyli wiadomo dwóch w jednej ekipie, dwóch w drugiej, to jest taktyczny game mode, w którym w którym się po prostu biją dwie osoby i masz co rundę, co dwie rundy masz, masz randomową klasę. I właśnie w tym game mode obecnie mieliśmy wiedzę na temat trzech map, między innymi Pine, King i, i Stock. To były trzy mapy, które widzieliśmy. Lecz jak widzicie na ekranie, tym razem otrzymaliśmy dwie kolejne właśnie, które będą, będą to Speedball oraz Docks. Więc to jest bardzo ciekawe, że otrzymujemy dwie dodatkowe mapy i mówię od razu, to są dwie oddzielne mapy. Nie chodzi o multiplayer, chodzi o gunfight dwa v dwa, tak? To jest pseudo multiplayer, ponieważ będziesz mógł oczywiście grać ze swoim znajomym e, na jakichś tam randomów w tym trybie, lecz y, ten tryb jakby będzie taki specyficzny, ponieważ nie będziesz posiadał swoich klas, ponieważ klasy będą randomowe oraz, oraz będą mapy oddzielne, będą kompletnie mapy oddzielne, nie będziesz mógł grać na tych samych mapach, a przynajmniej na tyle co wiemy, że nie będziesz mógł, będą osobne mapy, więc oczywiście dla Infinite War to jest o wiele więcej mm, roboty. Ale dobra, przejdźmy do mapy. Jak widzicie, Speedball. Speedball to jest bardzo fajna mapa, w sumie bardzo fajnie wygląda, ponieważ e, przypomina mi Paintball, Paintball map, e, więc jakby wiecie, to, to jest mapa gunfight, więc to jest taka taktyczna, żeby się postrzelać, rozgrzewkę zrobić tego, ale nic wielkiego, nic dużego, e, <clears throat> nic takiego też malutkiego, więc to, to jest, wiecie, taka rozgrzewka, coś w stylu jak World War dwa ma właśnie taką arenę do bitwy oczywiście.
Też mamy większe mapy, które, które jak widzicie właśnie na ekranie ten las, to jest ta mapa właśnie, która, która też jest w modzie Gunfight, lecz te dwie są nowe. I druga mapa to jest Docks, Docks, która, która jest naprawdę strasznie podobna do mapy z, też z World War Two, między innymi London Docks. To jest moja jedna z ulubionych map z Call of Duty World War Two, jeśli chodzi o, wiecie, bez dodatków mapy. I tak, to, ta, ta mapa mi strasznie przypomina tą mapę, lecz prawdopodobnie nie, ponieważ, no wiadomo, no, ModernWarfare jest w kompletnie innych czasach niż oczywiście Call of Duty World War Two, no druga wojna światowa, a teraźniejszość to jest wiadomo kompletnie inne czasy, lecz wciąż ta mapa wygląda interesująco i mam nadzieję, że będzie się sprawiała fajnie. Dobra, jak mamy omówione mapy, druga informacja taka większa i na temat właśnie, jak już widzicie w tytule, mamy tutaj specjalny event, który się odbywa dzisiaj. Dzisiaj właśnie w godzinach osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta mamy taki specjalny, powiedzmy mały event. I ten event coś jest w stylu E trzy, czyli wiecie, pokazują gry i tak dalej, gameplaye. Zresztą ten, ten event nie jest ogromny, ponieważ E trzy jest jakby światowe i wiecie, każdy o tym słyszy, lecz to jest taki event powiedzmy bardziej Stanów Zjednoczonych i to jest właśnie <clears throat> event, który się nazywa Gamescom. I właśnie w tym, w tym evencie zazwyczaj jakieś gry pokazują, gameplay i tak dalej. I mam informację, że właśnie Activision oraz ogólnie cała tutaj ekipa Call of Duty będzie tam, więc y, możemy się spodziewać kolejnych gameplayów, ja bym powiedział. E, czy to właśnie nawet z kampanii, czy to kolejnych nowych gameplayów z multiplayer, czy nawet z właśnie Spec Opsa. Krążą plotki, że możemy widzieć też Battle Royale, chociaż ja nie sądzę, ponieważ powiedzmy mamy to plotkowo potwierdzone, że Battle Royale nie będzie na start w grze, będzie w późniejszym czasie. <clears throat> Tego nie mówiłem na kanale, więc sorry za to, ale Battle Royale podobno ma się pojawić w ModernWarfare, lecz dopiero w późniejszym czasie, na przykład w dwa tysiące dwudziestym, nie wiem, styczeń, luty, coś w tym stylu, lub po prostu w grudniu na koniec roku. To jest ogólnie też niepotwierdzona informacja, więc nie bierzcie tego do siebie, ale wracając do tutaj eventu, no Gamescom, tyle wiemy, że będzie dzisiaj osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, nie mam linku do Oczywiście, jeśli nie chcecie tego przegapić, no to warto śledzić na Twitterze. Link w opisie, możecie sobie tam wejść, zafollowować mnie i ja tam właśnie w godzinach, jak oczywiście dostanę już link, wkleję go natychmiastowo i możecie właśnie tam włączyć powiadomienia, dzięki temu od razu wam się pokażę na pasku w telefonie. Tak szczerze, no jeśli byście chcieli obejrzeć, jak już mówiłem, nic nie wiem na ten temat, co będzie dalej w streamie, bo tego nikt nie wie, tylko zostało właśnie wczoraj Wczoraj w niedzielę przez jednego z takiego większego youtubera, który jest powiedzmy sponsorowany przez Activision oraz Infinite Warfare Call of Duty, e, właśnie wstawił takiego posta, który jest prawdziwy, no więc chciałem was tylko poinformować, że dziś możecie coś odwalić ciekawego, ale on może też być tak, że nic nie będzie, że po prostu będzie jakiś tam event, omówienie i tak naprawdę wszystko będzie za zamkniętymi drzwiami, czyli wiecie, nic dla oczywiście tutaj publiczności zewnętrznej. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, dzięki za wszelki support, mam nadzieję oczywiście, że wam się film podobał. Planuję dzisiaj jeszcze jeden film wrzucić, między innymi e, opening z Call of Duty Black Ops cztery Zombies oraz kilka bardzo fajnych gier właśnie, czy to z Alcatraz, czy to z Pandemic, więc to zależy od was tylko, czy te filmy będą na kanale, ponieważ wyraźcie swoje opinie w komentarzach, po to one są, aby właśnie komentować, więc ja was pytam, czy chcecie jakieś właśnie tutaj, może jakieś sklejki akcji, czy, czy może jakieś właśnie tutaj e, całe, całe mecze właśnie, jakieś takie wiecie, czy z Pandemic, czy z Alcatraz, ponieważ tego zobaczyć, dajcie mi znać w komentarzach. No i co? I chyba dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście nie przegapcie eventu i subskrybuj kanał, aby otrzymywać najnowsze informacje w Black Ops cztery oraz generalnie w Call of Duty. Ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co? Słyszymy się w kolejnych filmach. Na razie. Makler out.